Dzień dobry, serdecznie witam Cię ponownie w materiale dotyczącym egzaminu C B A P i pytań, które się w nim pojawiają. Przechodzimy teraz do pytania numer dwadzieścia sześć, które dotyczy technik, ponieważ kontynuujemy dział technik. Mamy tutaj pytanie, żeby pytanie, które tak naprawdę jest zadaniem, żeby spojrzeć na poniższy diagram, e, odnośnie naszego online portalu i mamy kilka zdań. Pierwsze zdanie no to, że nasi twórcy i mogą zarejestrować się na tym portalu i będą mieli dostęp do narzędzi. Drugi no to, że mamy jakichś reklamodawców, którzy będą otrzymywać płatności. E, trzecie no to, że portal będzie miał swoich autorów. I pytanie, które z tych zdań jest nieprawidłowe. I zobaczmy, co mamy tutaj na diagramie. Mamy autora, mamy reviewera, mamy online journaling, article management, web publishing, mamy jakąś bazę danych, mamy edycję, czyli z tych zdań nieprawidłowym, nieprawidłową odpowiedzią, a raczej nieprawidłowym zdaniem jest odpowiedź numer dwa, B. Tutaj nie mamy nic o reklamodawcach, więc odpowiedź B jest nieprawidłowa. Zobaczmy only B, czyli zaznaczamy B i idziemy do kolejnego pytania. Pytanie numer dwadzieścia siedem. Mamy wymaganie dotyczące systemu H R. Nasz użytkownik może korzystać z aplikacji, korzystając ze swoich danych logowania, ale tylko z jednego urządzenia w jednym czasie. Pytanie, co dokładnie opisuje to zdanie? I mamy jakieś ograniczenie, to jest odpowiedź nieprawidłowa, to jest ryzyko, to też nie jest ryzyko, to jest reguła biznesowa dla naszego systemu i odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. To też nie jest żadne przypuszczenie, no bo tak nasz system ma działać i jak widać on działa. Zaznaczamy więc odpowiedź C i idziemy do pytania numer dwadzieścia osiem. Mamy jakiegoś leada. Tak, w końcu mamy kogoś ważniejszego od biznes analityka, czyli leada biznes analityków. E, pracuje on oczywiście w jakiejś wielkiej firmie i tworzy architekturę biznesową. To, co on robi, no to przeprowadza wywiady, żeby zrozumieć, jakie są możliwości teraz. Pytanie, jakie będą kolejne kroki dla niego, żeby mógł pojawić się z jakimiś rekomendacjami, rozwiązaniami i tak dalej. To jest opis dokładnie tego, co zawiera Business Capability Assessment, czyli on sobie zbierze wszystkie informacje odnośnie, odnośnie naszej firmy, po czym będzie mógł zarekomendować jakieś rozwiązania. I to jest najbardziej sensowny kolejny krok dla naszego analityka, więc wybieramy odpowiedź D. Lecimy teraz do pytania dwadzieścia dziewięć i mamy zdanie How easy the user interface for the business and for end user. Takie trochę dziwne to zdanie, ale pytanie, co ono reprezentuje.
E, czy reprezentuje wymaganie? To na pewno nie. Test case też nie. Acceptance criteria też nie, no bo nie jesteśmy w stanie w żaden sposób e, jakichś szczegółów poznać z tego zdania. E, więc to będzie evaluation criteria. Tak, to będzie coś, co pomoże nam ocenić potencjalne rozwiązania i potem wybrać najlepsze, które pasuje dla naszych interesariuszy. No dobrze, mamy ostatnie pytanie, numer trzydzieści na dziś i mamy naszą Nancy, która sobie pracuje jak zwykle pewnie w jakiejś ogromnej firmie, ale tworzy sobie data model. E, po, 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 po. I celem tego modelu, który tworzy, jest to, żeby on był niezależny od rozwiązania czy technologii. I to jest kluczowe, ponieważ mamy trzy rodzaje modeli danych e, i każde są w innym celu. Pytanie, który będzie ten, który tworzy nasza Nancy. I tutaj mamy fizyczny, logiczny i koncepcyjny. I mamy jeszcze transactional, który w Baboku nie istnieje, więc to jest odpowiedź na pewno nieprawidłowa. Ale jeśli chcemy mieć model, który jest niezależny od naszego rozwiązania czy naszej technologii, to wybieramy model koncepcyjny, ponieważ reszta już opiera się trochę bardziej na tym systemie, na którym pracujemy. Więc w tym przypadku odpowiedzią prawidłową jest również odpowiedź D. No dobrze, to byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Pozostały jeszcze dwa odnośnie pytań związanych z technikami, więc to już lada moment się kończy i być może zacznie się jakaś kolejna seria. Ja już wiem. Jeśli ty też chcesz wiedzieć te rzeczy, dowiedzieć się trochę szybciej, co jest planowane, to zachęcam cię do dołączenia do mojej społeczności. Link znajduje się na ekranie, na pewno też znajduje się w opisie, więc mam nadzieję, że widzimy się tam. Do zobaczenia.